Takie kolorowe przystanki można zobaczyć w dwóch miejscowościach gminy Staszów w Świętokrzyskim – Wiązownicy Kolonia i Wiązownicy Małej. Zmiana ich wizerunku to pomysł pięciu zaprzyjaźnionych dziewczyn. Jak same mówią, chciały, żeby przystanki były wizytówką ich miejscowości oraz aktywności mieszkających tam młodych ludzi. Stworzyły grupę Art z Farb, a pieniądze na realizację swojego pomysłu otrzymały z programu Mania Działania.
Pomysł przyszedł nam do głowy tak znienacka. Przechodziliśmy akurat i zobaczyliśmy przystanki, które były w nie najlepszym stanie, były pomalowane, obskurne, były na nich różne dziwne napisy i te sprawy. I chcieliśmy to zmienić. Chcieliśmy coś zmienić w naszej miejscowości, żeby było kolorowo. Mieszkańcy są zadowoleni, cieszą się, że młodzież coś działa, cieszą się, że coś się dzieje w końcu. A my pokazujemy im, że młodzież też może, że nie tylko starsze osoby, ale młodzież też może coś zdziałać dla miejscowości.
Mam nadzieję, że ta ich postawa rozleje się na całą naszą okolicę, ponieważ wiele osób mówi, że chciałyby mieć takie przystanki u siebie we wsi, a ja mówię, porozmawiajcie ze swoimi młodymi, dajcie im szansę i dajcie im możliwości, a na pewno to zrobią.
Zmalujmy coś razem na przystankach to jeden z jedenastu projektów realizowanych przez młodzież ze Staszowa, Rytwian, Bogorii, Osieka i Zagnańska w ramach Manii Działania, czyli lokalnego programu grantowego. Jego inicjatorem i koordynatorem jest Fundacja Aktywizacji i Rozwoju Młodzieży Farma.
Ten program umożliwia młodym ludziom samodzielne aplikowanie o środki i otrzymywanie dofinansowania i również otrzymują wsparcie merytoryczne, szkoleniowe na realizację swojego pomysłu, pomysłu społecznego, czyli takiego, który jest skierowany do mieszkańców.
My dajemy tym młodym ludziom właśnie to wsparcie takie merytoryczne w postaci szkoleń, które się odbywają, zanim oni zaczną realizować swoje projekty, ale też przez cały okres realizacji swoich projektów mają oni zapewnionego opiekuna, tak zwanego coacha.
Niewątpliwie pomysł znalazł uznanie nastolatków, co było widać podczas drugiej edycji projektu. Na konkurs wpłynęło osiemnaście wniosków z różnymi pomysłami zmiany otaczającej rzeczywistości. Najlepsze dziewięć inicjatyw nagrodzono w marcu w Staszowskim Centrum Kultury. Czeki zwycięzcom wręczył marszałek Adam Jarubas, który nie ukrywał, że został maniakiem działania.
Bardzo brakuje tego typu praktyk w województwie i chcemy tą, jak oni sami o sobie mówią, rewolucję eksportować na, na cały region, pokazywać to, jak można skutecznie poprzez mikrogranty, często o wartości nie większej niż tysiąc złotych, aktywizować społeczeństwo, jak można dawać yy, młodzieży poczucie uczestniczenia w czymś ważnym.
Ze Staszowa mania szybko rozprzestrzeniła się także na teren Zagnańska, gdzie zrealizowano dwa projekty.
Mania Działania w naszej gminie rozpoczęliśmy już w kwietniu, organizując spotkania z młodzieżą szkolną i gimnazjalną, do której właśnie młodzieży był ten projekt skierowany, aby zachęcić ich przede wszystkim do udziału, przedstawić warunki projektowe. Opiekunowie tłumaczyli, jak należy sporządzić wniosek, jak go później zrealizować.
Aby zgarnąć tysiąc złotych, Wystarczył dobry projekt, minimum czterech przyjaciół i rejestracja w projekcie Partnerstwo dla Młodzieży. Zwycięskie inicjatywy młodzi maniacy realizowali przez następne miesiące. W sierpniu Kasia, Ania, Kasia i Agnieszka, czyli grupa K K, zorganizowały dla podopiecznych Domu Pomocy Społecznej w Pęcławicach Górnych warsztaty malarskie i fotograficzne.
Robimy zdjęcia, prowadzimy wywiady ze starszymi, opowiadają nam o swoim życiu w przeszłości, o wojnie, o tradycjach, zwyczajach.
Państwo mi powiedzą, czy się cieszą z tego, że taka młodzież do nas przyjechała. Czyli cieszycie się, tak?
No,
Spotkania z młodzieżą osobom starszym dają bardzo dużo, dlatego że podbudowywują ich na duchu, że nie są sami, że osoby młode też się nimi interesują, że, że po prostu chcą z nimi przebywać, że się ich nie wstydzą, nie boją.
Niecodzienny pomysł miały także dziewczyny z grupy Remedium. Zwykłe warsztaty taneczne zmieniły na Harlem Shake oraz flash mob na targu w Osieku, dzięki czemu zdecydowanie spełniły założenia projektu Tripudium na nudę.
Na warsztaty zapisało się no, około dwudziestu osób, z czego później na targu około dziesięć osób zatańczyło. No i myślę, że no, ludzie byli zaskoczeni, ponieważ flashmob ma do tego to, że jest on zorganizowany z zaskoczenia, że grupa młodzieży wybiega i zaczynają nagle tańczyć.
W tyle ze swoimi pomysłami nie pozostali także chłopcy. W czerwcu w Staszowie grupa Black Raven rozegrała prawdziwą bitwę o wzgórze. Przybyłych zapraszali hasłem Witaj w naszym świecie, świecie A S G.
Gdy zaczynamy mówić, co robimy, większość ludzi myśli paintball, a to właśnie nie jest paintball. Chcieliśmy uświadomić ludziom, że jest coś takiego jak A S G, to jest całkiem inny sport. To była inscenizacja z użyciem broni pneumatycznej. Tam różne były ładunki takie z petard odpalane zdalnie, elektrycznie. Potem ludzie mogli sobie postrzelać z tej broni, tam był jeszcze tor przeszkód, mieliśmy takie pole minowe, jak się stanęło na minę, zaświeca się żarówka.
Od początku realizacji projektu na terenie powiatu staszowskiego aktywnie wspierają go lokalni samorządowcy.
To są małe granty, które przekazujemy Fundacji Aktywizacji i Rozwoju Młodzieży, a ta z kolei jest pośrednikiem i ogłasza konkurs dla właśnie takich nieformalnych grup jak w dniu dzisiejszym Orlęta i, i strzelcy z drużyny rytwiańsko-szydłowskiej.
Jak na orły przystało, było niezwykle widowiskowo. Pokaz strażacki i ratownictwa medycznego poprzedził dziesięciokilometrowy marsz upamiętniający sto pięćdziesiątą rocznicę Powstania Styczniowego.
Chłopcy postanowili e, uczcić właśnie powstańców w taki szczególny sposób, e, wybierając się na marsz, który dziesięć kilometrów maszerowali, zatrzymując się przy pomnikach powstańców styczniowych. No i na koniec na lotnisku, tej dawnym lotnisku w Rytwianach, zorganizowali właśnie pokaz strażacki e, pokaz psa, tresury psa policyjnego.
Wśród nagrodzonych projektów znalazły się także warsztaty gotowania dla wychowanków Domu Dziecka z Łoniowa, wakacyjna liga piłki nożnej, gra planszowa Cashflow oraz nauka strzelania z broni. Jak podkreślają uczestnicy, pomimo pewnych niedoróbek, warto było zostać maniakiem działania.
Wiemy teraz, co możemy zrobić, a co nie, co jesteśmy w stanie osiągnąć tutaj jako my, jako właśnie jeszcze nie do końca tak obeznani z całym tu systemem.
Nauczyłam się współpracy, współpracy, pracy w grupie, przede wszystkim słuchania innych, większego zaangażowania i tego, że do celu trzeba dojść po kroku.